No chodźżeż, się trzęsiesz, jakbyś się żelatyną nacierała. Ja wiem, że nie na swój teren wchodzisz. Uważaj! Ale obiecałam, że nic poważnego ci nie zrobię. Dla wnuczki.
Jezu, Anka!
Pani!
Pani Anka!
Żartowałam, ty już w gacie narobiłaś.
My razem jak przyjaciółki!
No, no, bez przesady, bo rozpęd za prędki wzięłaś.
Przyniosłam ci gift na start naszej nowej znajomości.
Z tradycją to ty się nawet w progu nie minęłaś, Karyna. Daj, Heniu zdąży przemalować do świąt. Dziś będziemy piec ciastka.
W pekarniku?
I już widzę, że to nie będzie bułka z masłem.
Kanapki robimy na święta. Ja lubię takie kolorowe. Krystian mi wycina serduszka z jajek, no.
Współczuję. Karyna, od początku, gdzie się piecze ciastka?
Ja to kupcze biorę z półki, to nigdzie.
Półka to nie ulica Sezamkowa, jakoś tam musiały dotrzeć, nie?
Ty to mi zawsze imputowałaś mądrością.
No to akurat w żadnym wypadku nie było moją intencją.
No widzisz?
I nie grzmisz. Ja to powinnam order dostać za ten dzisiejszy vlog sam.
Możemy ci upiec w piekarniku.
Dobra, dziś będziemy piec pierniki.
O, to długo, bo one się muszą na czarno upiec.
To może pokażemy, jak się prezenty pakuje, co?
Ja to lubię rozpakowywać, jak mogę.
<laughs> Jedna jakaś umiejętność świąteczna, którą możemy, nie wierzę, że to mówię, przedstawić razem.
Anka, wiem, lśnienie dostałam. Mogę ci zrobić świąteczny make-up, a w tym jestem dobra, jak widać na załączonym obrazku, co nie?
Testujesz mnie, przypomnę ci to.
Jezu, Anka, no ty wyglądasz jak rakieta.
Jak idzie. Aktualnie to ja mogę iść pod latarnię, jako przedstawicielka Domu Publicznego Późnej Starości.
Pięknie, no.
Heniu, a ty co? Zdurniałeś na stare lata? Ty wprost mów, jak coś chcesz, bo jak ty tak oczko mi puszczasz, to ja myślę, że udar idzie. A dotknij palcem nosa. Vlog samy. Kociego rozumu ludzie dostają. Nie, Lucek?